Aloha, witam Was. Próbuję tu ustawić, żeby to pięknie wyglądało. Dobra. Witam Was w ten piękny weekend słoneczny. Zaraz Wam pokażę. Pamiętacie słońce moje, gdzie są moje live zrobione właśnie tu, przy tym biurku, gdzie dużo się dzieje. Nawet jest croissant jedzony. Więc widoki są przepiękne i z tego właśnie oto tarasu razem z Pixel, hi Pixel <laughs> i Quantum, hi Quantum. <laughs> Z tego prowadzę właśnie spotkania, jest naprawdę pięknie i słuchajcie, tym widokiem chcę Was zainspirować, żebyście poszli po swoje. Więc mieliśmy spotkanie wtorkowe, zbuduj autentyczną markę osobistą. I co zrobiłaś już w tym kierunku? Czy zrobiliście zadanie, które ma być zrobione? Jeśli tak, to brawo, to brawo. Jeśli tak, to naprawdę brawo. I co wy na to, jakbyście zrobili post, bo to jest ważne, żeby wejść do tej platformy. I jest post w odpowiedniej sekcji biznes i napisz Twoja wizja za pięć lat. To jest ważne, bo to da Tobie klarowność i zacznie dawać informacje, energię na zewnątrz. A jaką Ty energię dajesz na zewnątrz, to do Ciebie przychodzi. Więc wejdź do tej sekcji, gdzie są komentarze w app, w sekcji biznes i napisz swoją wizję za pięć lat. A w sekcji mindset, tam jest drugi, drugi jakby przycisk, Twoje przemyślenia, jak wygląda Twój self-concept, to nowe postrzeganie siebie, czyli nasza sesja czwartkowa. Więc powiedz, co tam zaszło u Ciebie po tym procesie, który zrobiliśmy. Robiliśmy tapping, hookings i E F T. Jestem ciekawa, co zaszło u Was. E, oczywiście możesz nagrać wideo tak jak ja i wyrzucić, jeśli to jest łatwiej, bo dla mnie forma wideo jest najłatwiejsza. Więc ta platforma jest po to, żeby była dzielenie się, co zrobiłaś, czyli trzymasz siebie odpowiedzialną. Okej, zrobiłam to zadanie. I dajesz informację, jak to wygląda, albo nie zrobiłam, bo. To jest, zobacz, jakie są Twoje wymówki, więc to ma Tobie służyć jako narzędzie, które trzyma Cię odpowiedzialną i Wy wszyscy komentujecie sobie nawzajem, trzymacie siebie odpowiedzialną i to będzie taki żywy organizm, gdzie naprawdę będziesz mieć i tego bata do działania, jak i inspirację i wsparcie. Więc nie mogę się doczekać, żebyście dali swoje pierwsze posty. Do zobaczenia i pozdrawiam. Do wtorku, widzimy się we wtorek.